Let me get a pop when the beat goes.
Dobry. Oto właśnie jest PlayStation Portable. Od tej strony zobaczę. Proszę. Już wam mówię, co ma ciekawego. Ma wejście na kartę Memory Stick, Pro Duo i normalne. Ma słabe parametry przeglądarki internetowej, co mnie bardzo martwi. Co można z niej mało ciekawych rzeczy robić. Funkcja odbioru sygnału Wi-Fi, a dokładnie... Kurde. A dokładnie to hotspota z urządzeń mobilnych. Odtwarzanie plików wideo, muzycznych, zdjęciowych. A do tego trzeba mieć do tego jakieś specjalne foldery porobione. To właśnie większość własnoręcznych zrobionych. Ale można też znaleźć folder systemowy, w którym można wgrać te pliki. Ciekawe wizualizacje odtwarzania muzyki. Już wam pokazuję. Tylko trochę przyciszę. Muzyka. Muszę zobaczyć. A pokażę jeszcze inne. Tutaj. Visual Player. Kurde. Proszę zobaczyć, są różne. Różne, różniaste. Na przykład taki. O, to już nie ma w tej wizualizacji. Tu jeszcze taka. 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 I to jest losowe. Ustawię moją ulubioną. Klikam to i się ustawiło. To wyłączam menu.
No i mamy teraz dalej. Co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze ciekawego? Złącze USB, dokładnie takie jak do głośników bezprzewodowych. Co nie trzeba wtedy wymieniać dużo kabli. Wystarczy podłączyć takim samym złączem jak do głośnika bezprzewodowego, takiego na przykład Bluetooth. Złącze słuchawkowe służące też jako złącze wyjściowe dźwięku. Na przykład próbowałem ostatnio podłączać pod głośnik, więc już Wam to pokazuję. Już Wam pokazuję, jak to działa. Włączam od nowa piosenkę. Podgłaszam. Jak widzicie, wszystko sprawne. No i co jeszcze mamy dalej? Możliwość montażu kamerki. Kamerka można podłączyć tutaj. Tu też jest wejście USB. I to na razie wszystko. Mam nadzieję, że wszystko, co Wam tutaj pokazałem w tym filmiku, przyda Wam się przy kupnie konsoli PlayStation Portable i zapraszam do krótkiej rozmowy poopisowej. Dzień dobry. Jeśli Wam się podobał mój opis konsoli, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i lajkowania wszystkich moich filmów The Coś Recenzje. Niedługo będzie ich jeszcze więcej, więc proszę obserwować mój kanał. I to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.